Gumisie. Śpiewający ptak.
Ale miałem sen. To było straszne. Przepraszam, Sani. Przepraszam, muszę iść.
Czyżbym aż tak źle śpiewała?
Skądże, kochanie, śpiewałaś prześlicznie. On potrafiłby zasnąć nawet podczas trzęsienia ziemi.
Dlatego, że nocami ślęczy nad maszyną, którą znalazł Zami. Jest wykończony.
Tak, to był zły znak na pewno. Niebawem stanie się coś strasznego. To był zły znak. Zami, zapomnij o lataniu.
Co się stało? Co robisz?
Ta maszyna jest niebezpieczna. Więcej nie będę przy niej pracował.
Wiecie, że niedługo będziemy mogli latać?
Nic z tego. Gumisie nigdy nie latały.
Kiedyś latały, widzisz? W starożytności.
Zami, znalazłem wlew paliwa.
O, dobra, dobra, dobra. Zatankuj i startujemy.
Tylko nie wiem, co mamy wlać. Miałeś to sprawdzić, pamiętasz?
A? <laughs> O, rzeczywiście, zapomniałem.
Potrzebujemy czegoś, co sprawi, że nasza maszyna uniesie się w powietrze.
Muszę poszukać na P. Palić, palikowanie, palisander.
Lepiej posłuchaj pod głupi. Gumisie nie latają.
Zapewniam cię, że latają.
Wcale nie.
Właśnie, że tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Sok z gumijagód!
Nie mylisz się.
Dobrze wiem.
Nie wiesz.
Nie będziesz mnie uczył. Nie upieraj.
To ty się ubierasz. O! Rety, rety, udało się!
Teraz możemy latać!
Kabi, biegnij szybko do Buni i poproś o trochę soku z gumi jagód. Co ja mówię? Bardzo, bardzo dużo soku.
Niech sobie gadają, co chcą. Ja wiem, że gumisie nie latają. O! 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 O!
Sani, jeżeli czujesz się zmęczona, możesz wrócić do domu, ja to skończę.
Jestem zbyt przejęta, żeby czuć zmęczenie. Z gumi jagód, z gumi jagód sok. Jak to szło? Daje siłę, by wykonać skok.
Pomyśl tylko, będziemy mogli latać.
Z gumi jagód sok. Z gumi jagód, z gumi jagód sok. Z gumi jagód, z gumi jagód sok.
Sani! Tami!
Pakujemy się i do domu.
Dobrze.
Tami, dokąd idziesz?
A? Po papier i sznurek.
Masz pchać tę taczkę, Ciamajdo, jasne?
Najpierw każe mi pakować, a teraz pchać.
Nie przejmuj się, Tami. Chcesz posłuchać mojej nowej piosenki?
Jasne. Skąd ją znasz?
Sama ułożyłam. Mam zamiar zostać sławną śpiewaczką.
Weźmiemy. Kiedy? Wkrótce.